Panie doktorze, mam takie pytanie od siebie i w ogóle od wielu kobiet. Co to jest cytologia? Co to jest za badanie? Jak ono wygląda? Czy ono jest bolesne? Czy można je wykonać z krwi, z pobrania krwi? Proszę coś więcej powiedzieć.
Ja bym tak troszkę przewrotnie odpowiedział. Najpierw bym powiedział, po co to badanie w ogóle robić.
Właśnie.
Badanie cytologiczne jest badaniem profilaktycznym, w związku z czym to jest takie badanie, które pozwala nam unikać albo wykrywać wczesne stadia choroby. Akurat ta choroba, o której tutaj mówimy, to jest rak szyjki macicy. Rak szyjki macicy jest chorobą dosyć podstępną, jest jednym z najczęściej spotykanych nowotworów złośliwych u kobiet. W związku z czym badanie cytologiczne ma za zadanie chronić życie naszych kobiet. Co to jest badanie cytologiczne? To jest wymaz. To jest wymaz z kanału szyjki macicy, z tarczy szyjki macicy, czyli krótko mówiąc wymaz z pochwy. Jest to badanie niebolesne, nie jest to badanie oczywiście pobierane z krwi. Sam proces pobierania cytologii to jest, nie wiem, dziesięć piętnaście sekund. I to jest wszystko. Takie badanie można zrobić praktycznie biorąc w każdym gabinecie lekarskim. Okres oczekiwania to już zależy od laboratorium, w którym jest oceniane. Z reguły to jest między pięć a czternaście dni.